Po prostu braliśmy udział w kolejnym odcinku Rancho. Także transmisja była, ludzie oglądali tysiące. No i teraz słuchajcie, odbierajcie telefony.
Serwery się zapchały.
Kto najładniej tutaj tańczył, ma szansę zostać aktorem.
Telewizję wreszcie wygramy.
Tutaj przedmówcy moi mówili, że chcą dołączyć. Ja nie mówię nie, więc możecie być spokojni. Uniwersytet będzie trwał, będzie finansowany. No bo jak pan wójt, pan z Urzędu Marszałkowskiego chcą dołączyć, to muszą zadbać, żeby on przetrwał. No bez was nie przetrwa, więc wy też musicie trwać. I moi drodzy, życzę wam przede wszystkim dużo tego zapału, który jest waszym prowadzącym, dyrekcji, wspierającym i wszystkim opiekującym się wami genialnych pomysłów, żeby było jeszcze ciekawiej. No i żeby Pan Bóg dał siłę, abyście mogli kolejne lata zaliczyć i dyplomy zbierać. Szczęść Boże.